Вы писатель?
Pan jest pisarzem.
Угадали.
Zgadła pani.
А вы?
A pani?
Ангел.
Anioł?
Скорее, ведьма.
Prędzej czarownica.
И что же вы пишете?
I o czym pan pisze?
Есть одна новая задумка, но она обречена.
Mam pewien pomysł, ale on jest przeklęty.
Как получилось, что реакционная пьеса «Пилат» добралась до публикации и потом до постановки?
Jak to się stało, że reakcyjna sztuka Piłat została najpierw opublikowana, a potem wystawiona?
Кого ты имел в виду под персонажем?
Kogo miałeś na myśli, mówiąc Woland?
Воланд?
Дьявол, в которого никто не верит, решает лично посетить Москву.
Szatan, w którego nikt nie wierzy, decyduje się odwiedzić Moskwę.
Und er würde Chaos.
Он бы навел порядок.
On by zaprowadził porządek.
В реальной жизни никакого Воланда не существует.
W prawdziwym życiu żaden Woland nie istnieje. Proszę mi wierzyć, on istnieje.
Поверьте, он существует.
Сегодня что-то случится.
Dzisiaj coś się stanie. Mieszkanie zabierzcie, tylko głowę oddajcie. Nie ma żadnego szatana. Ta kraina jest pełna przesądów.
Эта земля полна суеверий, и каждый день здесь ждут Мессию.
Każdego dnia oczekują na Mesjasza.
Но вы сами, голубчик, во всем виноваты.
Sam sobie, gołąbeczku, jesteś winien.
Нельзя было держать себя с ним столь развязно.
Nie trzeba było tak mocno spoufalać się z nim. Za każdym razem, kiedy do pana idę, boję się.
Каждый раз, когда я иду к вам, я боюсь. Не хочу, чтобы я однажды пришла.
Nie chcę któregoś dnia do pana przyjść, a pana nie będzie. Tak się nigdy nie zdarzy. To jest siła nieczysta!
Тьма накрыла ненавидимый прокуратором город.
Ciemność ogarnęła znienawidzone przez prokuratora miasto.
А что с ним?
Co z nim jest?
Ты кому-то рассказал про роман?
Powiedziałeś komukolwiek o powieści?
Вы не в себе, уходите.
Pani oszalała, proszę wyjść.
Рукописи не горят.
Rękopisy nie płoną.
Кто вы такой?
Kim pan jest? Zabiliście go.
Итак, Марго, за роль моей королевы чего вы желаете?
Więc tak, Margo, jakiej nagrody pani oczekuje za rolę mojej królowej?
Я хочу, чтобы все стало.
Chcę, aby wszystko było jak wcześniej. Jutro rano będę z tobą.
Завтра утром я буду с тобой.
Godzina wybiła.
Час настал.